Chwała Bogu. Słuchajcie, jestem bardzo wdzięczny Bogu, naprawdę. Czas się co prawda kończy nam. Jutro wyjeżdżamy wszyscy. Ale dziękuję Bogu za to, że daje nam dzisiaj jeszcze ten czas. Że dzisiaj możemy być jeszcze przed Jego obliczem i dzisiaj możemy Go jeszcze poznawać i chwalić. Wiecie, to jest naprawdę ogromna łaska. Jak dzisiaj słuchaliśmy o sercu, tak, wiecie, to jest bardzo ważne strzec swojego serca, naprawdę. To jest bardzo ważna rzecz. I też bardzo ważną rzeczą jest pamiętać o tym, kiedy wyjedziemy stąd, żeby strzec swojego serca. Żeby Pan zachował nasze serce od wszelkiego złego, od wszelkich pokuszeń, od wszelkich złych rzeczy, które miałyby jeszcze przeszkodzić nam w pielgrzymce do domu Ojca. Nie? Dlatego jestem wdzięczny Bogu za cały ten czas, który tutaj mogliśmy być przed Panem. Dziękuję Bogu za wszelkie słowo, które mogliśmy tutaj słuchać. Dziękuję Bogu za to, że naprawdę dał nam spędzić bardzo obfity czas. Bardzo. Dziękuję Bogu za to, że mogliśmy go wykorzystać, bo naprawdę spędziliśmy tutaj bardzo dużo czasu. Żałuję, że nie możemy następnego tygodnia jeszcze spędzić tutaj, bo naprawdę ten następny tydzień byłby jeszcze piękniejszy. Ale dziękuję Bogu za to, co już nam dał, naprawdę, wiecie. Dziękuję Bogu za to, co już mamy w Nim, czego już nas nauczył, co już dał nam poznać z Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Dziękuję Mu za to, że On był tutaj obecny. Naprawdę odczuwałem bardzo mocno Jego obecność tutaj. Bardzo mocno odczuwałem, że On tu był, przechadzał się po tym miejscu, dotykał naszych serc. Dziękuję Bogu naprawdę za wszystko, co On tutaj uczynił dla nas. Za to, że nas chronił i strzegł od wszelkiego zła. Co prawda brat Marian wspominał o tych przypadkach chorobowych, ale myślę, że to nam nie zakłóciło w ogóle społeczności z Panem. To był taki drobny epizod, który był i przeminął gdzieś. Dziękuję Bogu za to, że dał przejść przez to wszystko i mogliśmy pójść dalej, chwaląc Jego święte imię. Jestem Bogu wdzięczny za was wszystkich, którzy tutaj mogliście przyjechać i za to, że razem też mogliśmy być tutaj przed Panem. Dziękuję Bogu za to. I też proszę, aby Pan naprawdę trzymał nas mocno w swojej dłoni. Wszystkich nas, jak tu jesteśmy. Wszystkich. Żeby, jak napisane jest w Słowie Bożym, żeby nikt nie odpadł od łaski Bożej. Ale żebyśmy wszyscy trzymali się z całego serca mocno Chrystusa, z całego serca. Jak wczoraj mogliśmy słyszeć. Niech Słowo Boże napełnia nasze serca, niech kształtuje nasze myślenie. Niech uczy nas, jak żyć, jak postępować, jak prowadzić czyste i święte życie.
Niech Pan nas kształtuje, naprawdę, wiecie, bo to jest bardzo ważną rzeczą. Bardzo ważne to jest. Także chwała Bogu za wszystko, co Pan czyni. Niech Pan prowadzi dalej. Dzięki Bogu za to, że jutro mamy jeszcze poranne zgromadzenie. Będziemy mogli dalej się uczyć Chrystusa, poznawać Jego wolę, Jego święte imię, poznawać wolę Ojca, którą przekazał nam w naszym Panu Jezusie Chrystusie. Szkoda naprawdę, że to się wszystko kończy, ale taka jest kolej rzeczy. I dziękuję Bogu za wszystko, co nam dał. Chwała Bogu. Amen.